Co historyk sztuki może robić w Katowicach? Być może część z Was zadaje sobie to pytanie. Wokół naszej dyscypliny narosło szereg przesądów. Niektórym wydaje się, że historyk sztuki powinien kontemplować zmurszałe mury posępnych zamków i wyniosłych katedr. I zapewne, jeżeli wyjdziemy z takiego założenia, obecność historii sztuki tutaj, w największym mieście Górnego Śląska, może zaskakiwać. W ciągu najbliższych kilkunastu minut postaram się przekonać Was, że także tutaj, w sercu Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego, w Katowicach, historyk sztuki może znaleźć szereg bardzo atrakcyjnych tematów. W tym celu omówię zaledwie kilka z wielu obiektów architektury, które powstały w części miasta skupionej po południowej stronie torów kolejowych, w okresie stosunkowo krótkim, ale w dziejach Górnego Śląska i Katowic szczególnym, w tak zwanym dwudziestoleciu międzywojennym. Jak sygnalizowałem, czas ten był dla miasta, a także dla całego regionu czasem wyjątkowo intensywnym i specyficznym. W roku 1922 wraz z podziałem obszaru plebiscytowego między Polskę i Niemcy Katowice zyskały szczególną rangę. Stały się stolicą województwa śląskiego. Województwa śląskiego specyficznego pod co najmniej dwoma względami. Po pierwsze, było to jedyne tak uprzemysłowione województwo II Rzeczypospolitej, co wiązało się oczywiście ze stosunkowym jego bogactwem. Po drugie, było to jedyne województwo, które cieszyło się autonomią, a więc wyposażone było nie tylko we własny parlament, ale również we własny skarb, w którym pozostawała znacząca część wypracowanych w województwie śląskim środków. To oczywiście umożliwiało podejmowanie przedsięwzięć architektonicznych na imponującą skalę. Swoją opowieść rozpocznę w tej niezwykłej przestrzeni, którą w dobie międzywojnia ukształtowano jako forum administracyjno-kulturalne. Jedyne w swoim rodzaju w skali całego państwa polskiego.
Kiedy Katowice uzyskiwały nową rangę jako stolica województwa, nie były w pełni przygotowane do tej właśnie roli. Wcześniej pełniły funkcję wyłącznie siedziby władz powiatowych. Brakowało zatem odpowiednio reprezentacyjnych gmachów, które mogłyby pomieścić instytucje nowego autonomicznego województwa. Co więcej, z perspektywy polskich władz problemem było również dotychczasowe na wskroś prusko-niemieckie architektoniczne oblicze miasta. To wszystko inspirowało przedsięwzięcia, które w znaczącym stopniu koncentrowały się właśnie w tej części miasta. Pierwszym była budowa imponującego gmachu Sejmu Śląskiego i Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego. W celu wyłonienia projektu rozpisano konkurs, a z niego z góry wyłączono projekty neogotyckie. Zakładano bowiem, że ta tradycja kojarzy się z niemieckim duchem, a tego właśnie starano się z przestrzeni Katowic i wschodniej części Górnego Śląska wyeliminować. Z konkursu zwycięsko wyszła grupa architektów krakowskich, która zaproponowała bardzo monumentalne rozwiązanie, posługujące się elementami repertuaru antycznych form architektonicznych. Tym, co szczególnie zwraca uwagę w przypadku gmachu Sejmu Śląskiego i Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego, jest jednak specyficznie kształtowana bryła z potężnymi narożnymi ryzalitami, które agresywnie zawłaszczają otaczającą przestrzeń, przypominając architekturę obronną. Mogą kojarzyć się z bastionami i to skojarzenie wydaje się w pełni uprawnione, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że w akcie erekcyjnym zapisano, iż gmach ten ma być pomnikiem mocarstwowej potęgi państwa polskiego na jego kresach zachodnich. Ta retoryka, jak również architektoniczna forma wpisywały się w klimat zimnej wojny, ideologicznej konfrontacji, która nie zakończyła się wraz z podziałem obszaru plebiscytowego w 1922 roku, ale trwała aż do wybuchu II wojny światowej. Ten bastion, jakim miał być nowy gmach symbolizujący polskość wschodniej części Górnego Śląska, wzniesiony został przeciw zakusom zachodniego sąsiada.
W tej architekturze zakodowano jednak znacznie więcej treści symbolicznych. Spójrzmy na kapitele przyściennych filarów w tej fasadzie, za którą kryje się główna część gmachu mieszcząca pomieszczenia sejmowe. W głowicach tych umieszczono wizerunki piastowskich orłów, a nieco wyżej w attyce pojawia się godło II Rzeczypospolitej. Akcenty symboliczne kryje w sobie również opasujący ryzality fryz. Tu po raz kolejny pojawiają się orły, tym razem jednak nie są to znaki herbowe II Rzeczypospolitej. Ich geometryczna stylizacja nasuwa skojarzenia z rzymskimi orłami legionowymi. Wydaje się, że to skojarzenie również zostało zaprogramowane przez twórców dekoracji i w tym przypadku orły, choć rzymskie, miały kojarzyć się z legionami Józefa Piłsudskiego. Pamiętajmy, że górna część gmachu realizowana była już po zamachu majowym 1926 roku, w którym władzę w Polsce przejął obóz polityczny marszałka Piłsudskiego zwany sanacją, reprezentowany w województwie śląskim przez wojewodę Michała Grażyńskiego. Jedną z ambicji nowego rządcy województwa śląskiego było wykazanie, iż to właśnie jego obóz polityczny zasłużył się szczególnie w dziele włączenia wschodniej części Górnego Śląska do państwa polskiego. To właśnie Grażyński dołożył wszelkich starań, by tradycja powstań śląskich kojarzona była z obozem sanacji. Obozem, który wśród Górnoślązaków nie cieszył się specjalną popularnością ani szacunkiem. Stąd szczególne starania wojewody i jego otoczenia, by przy pomocy inwestycji architektonicznych, a także dzieł rzeźby pomnikowej utwierdzać autorytet władzy. W sanacyjną politykę pamięci wpisywała się także inicjatywa budowy w przestrzeni katowickiego forum pomnika Józefa Piłsudskiego i Powstańca Śląskiego, podjęta po śmierci marszałka w 1935 roku. Rozpisano konkurs, w którym zwyciężył projekt chorwackiego rzeźbiarza Antuna Augustincicza. Chorwat zaproponował połączenie wyniesionej na wysokim cokole statui Piłsudskiego na koniu z grupą znajdujących się u dołu monumentu powstańców śląskich.
Ta ostatnia wzbudziła pewne zastrzeżenia sądu konkursowego, bowiem Chorwat przebrał powstańców w stroje serbskich chłopów. Konieczna była zatem korekta pierwotnego projektu. Jeszcze jeden aspekt pomnika świadczy o tym, iż chorwacki artysta nie w pełni orientował się w polskich realiach. Jak powszechnie wiadomo, Józef Piłsudski dosiadał klaczy imieniem Kasztanka. Nie sposób oprzeć się wrażeniu, iż Augustinčić w swojej statui przydał o jeden element za dużo. Kiedy Chorwat w swojej pracowni realizował pomnik Józefa Piłsudskiego i Powstańca Śląskiego, w przestrzeni forum trwały już prace budowlane nad kolejnym gmachem, nad imponującą siedzibą Muzeum Śląskiego. Muzeum to miało być odpowiedzią na Oberschlesisches Landesmuseum, znajdujące się niedaleko, bowiem w Bytomiu, ale po drugiej stronie dzielącej Górny Śląsk polsko-niemieckiej granicy. Muzea te pod pewnymi względami były podobne. Oba stanowiły instrument ideologicznej walki. Jedno prezentowało wizję kultury i historii Górnego Śląska jako regionu na wskroś niemieckiego, drugie natomiast jako regionu na wskroś polskiego. Rozpisano konkurs, który jednak nie przyniósł satysfakcjonujących rezultatów, wobec czego powierzono zadanie zaprojektowania gmachu młodemu, uzdolnionemu pracownikowi Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego, Karolowi Szajerowi, wychowankowi Politechniki Lwowskiej. Szajer, który zapoznał się z architekturą muzealną w zachodniej Europie, zaproponował ultranowoczesne formy wpisujące się w radykalny, awangardowy modernizm zwany funkcjonalizmem. Muzeum Śląskie było przejawem kursu na nowoczesność przyjętego w architekturze województwa śląskiego w latach 30. Niestety po wkroczeniu wojsk niemieckich w roku 1939 władze okupacyjne podjęły decyzję o rozbiórce tego niezwykłego gmachu, który z pewnością należał do najbardziej nowoczesnych gmachów muzealnych naszego kontynentu. W ten sposób władze nazistowskie chciały zakomunikować mieszkańcom Górnego Śląska, że polski rozdział w dziejach ich krainy definitywnie został zamknięty.
Wobec tej niepowetowanej straty odosobnionym przejawem nowoczesności w architekturze katowickiego forum pozostaje dawny gmach urzędów niezespolonych, obecnie stanowiący własność Uniwersytetu Śląskiego. Obiekt ten zaprojektowany został przez Witolda Kłębkowskiego, podobnie jak Szajer zatrudnionego w Śląskim Urzędzie Wojewódzkim. Pomieszczono w nim te biura, które nie zmieściły się w przestronnym przecież gmachu Sejmu Śląskiego i Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego, co dobitnie świadczy o skali ówczesnej biurokracji.
Najbardziej spektakularnym przejawem nowoczesności w architekturze międzywojennego województwa śląskiego i jego stolicy stał się budynek, który widzicie za moimi plecami, nazywany drapaczem chmur.
Ta zwyczajowa nazwa może wydać się mocno na wyrost. Katowicki drapacz chmur swoją skalą nie może równać się ze swoimi amerykańskimi wzorcami. Pamiętajmy jednak, że w momencie oddania do użytku w roku 1934 budynek ten był najwyższym obiektem mieszkalnym II Rzeczypospolitej. Składa się z dwóch zasadniczych części. W niższej pomieszczono biura Urzędu Skarbowego, natomiast w wyższej mieszkania, które oddano do dyspozycji pracowników. Obiekt powstawał w czasie niezwykle trudnym dla Górnego Śląska, Europy i świata, w latach wielkiego kryzysu, który dotknął także górnośląski przemysł. Stąd warto przyjrzeć się także ekonomicznemu aspektowi tego przedsięwzięcia. Za elewacjami katowickiego drapacza chmur kryje się szkielet ze stali, zrealizowany przez górnośląskie zakłady, mianowicie przez Hutę Królewską na terenie obecnego Chorzowa. Władze wojewódzkie zamierzały promować wykorzystanie elementów stalowych w architekturze, licząc na to, że poprawi to sytuację branży zakładów hutniczych na terenie województwa śląskiego na rynkach ogólnopolskich i europejskich. Katowicki drapacz chmur może być postrzegany jako najbardziej spektakularny przejaw wspomnianego już kursu na nowoczesność. Choć w ramach tej tendencji posługiwano się formami, które możemy spotkać na całym naszym kontynencie, a także poza Europą, w przypadku Górnego Śląska ich zastosowanie miało szczególny wymiar.
Polsko-niemiecka rywalizacja inspirowała dzieła nowoczesnego budownictwa po obu stronach granicznego kordonu. Obie strony chciały wykazać, że to pod ich rządami Górny Śląsk rozwija się lepiej, że to ich administracja jest źródłem prosperity i dobrostanu mieszkańców.
Oblicze Katowic i Górnego Śląska starannie konstruowane przez sanacyjne władze województwa to jednak nie tylko nowoczesność, ale także tradycja. Tradycja reprezentowana przede wszystkim przez drewniane kościoły, których było wówczas w regionie wciąż sporo. Jeden z nich w latach 30. ubiegłego wieku został przeniesiony z niewielkiej miejscowości Syrynia koło Rybnika do katowickiego Parku Kościuszki. Tutaj stanął w miejscu rozebranej wieży Bismarcka. Ten pochodzący z początków XX wieku pomnik po włączeniu Katowic do Rzeczypospolitej Polskiej początkowo został przekształcony w monument Tadeusza Kościuszki. Z czasem jednak władze uznały ten lifting za niewystarczający. Wieżę rozebrano, pochodzący z tej rozbiórki granit wykorzystano przy budowie katowickiej katedry, a tu właśnie posadowiono ów kruchy pomnik przeszłości. Jak głosiła propaganda, przeszłości jednoznacznie słowiańskiej i polskiej. Właśnie jako koronny dowód polskiego charakteru kultury Górnego Śląska drewniany kościół cieszył się szczególną popularnością w oczach władz Katowic i województwa śląskiego.
Jednak ta interpretacja nie była jedyną. Po drugiej stronie polsko-niemieckiej granicy, w III Rzeszy, drewniany kościół uznawany był za wyraz prastarych germańskich tradycji. W takim charakterze dokonano też rearanżacji drewnianego kościoła, który na początku XX wieku przeniesiony został z Mikulczyc, dzisiejszej dzielnicy Zabrza, do Parku Miejskiego w Bytomiu. Tam początkowo po podziale Górnego Śląska służył jako miejsce ekspozycji obiektów sztuki sakralnej z miejscowego muzeum. Ale po dojściu do władzy narodowych socjalistów zdecydowano się na zasadniczą zmianę charakteru tego zabytku. W jego wnętrzu zaaranżowano miejsce pamięci o niemieckich żołnierzach poległych w I wojnie światowej. Na zewnątrz natomiast w urodziny kanclerza III Rzeszy zasadzono dwa dęby, którym uroczyście nadano imiona Hindenburg i Hitler.
Mam nadzieję, że w ciągu tych kilkunastu minut udało mi się przekonać Was, że w Katowicach i na Górnym Śląsku historyk sztuki może mieć pełne ręce roboty.
Naszym zadaniem jest nie tylko analiza form dzieł architektury, malarstwa i rzeźby, ale także poszukiwanie odpowiedzi na pytanie, co poprzez te formy artyści czy zleceniodawcy starali się nam zakomunikować. Badamy to, w jaki sposób dzieła sztuki były wykorzystywane po to, by nas przekonywać, ale także by nami manipulować. Czy jest lepsze miejsce do takich dociekań niż ten region i to miasto, w którym tak wielu starało się powiedzieć tak wiele? Bez wątpienia Katowice to dobre miejsce do studiowania i uprawiania historii sztuki.